Siemaneczko. Dzisiaj chcę wam pokazać e, rework artylerii w A W. E, to jest w ogóle kwestia też pewnego problemu, jaki istnieje z tą grą. A mianowicie, że gdyby taki rework miał miejsce w World of Tanks na przykład, e, to byłoby, nie wiem, artykuł w gazecie, wywiad jakiś w telewizji, reklamy na YouTubie, wszystko, wszystko, wszystko by było, huczałoby po prostu, że wielka rewolucja, wielki patch World of Tanks całkowicie zmienia postać gry, a w A W tak to weszło i, i w sumie jak ja siedzę i gram codziennie, to się skapnąłem gdzieś po tygodniu, że a to, to chyba już weszło, nie? Eee, no i dostałem jakąś złotą skrzynkę, dobra. I w ogóle tak, bitewka pokazuję na razie na botach. E, Dlaczego? Bo na P V P wynik bitwy zależy przede wszystkim e, od drużyny, po drugie od mapy, po trzecie od pojazdu, który weźmiecie i po czwarte dopiero od skilla, który też u mnie nie jest jakiś wybitny. E, Dlatego też na razie mi się nie udało wykręcić żadnego wartego pokazania wyniku, czy w ogóle jakiegokolwiek wyniku na P V P. Pokazuję na botach, jeszcze ze stokową załogą, na bocie, którego wyciągnąłem z jakiejś tam skrzynki w poprzedniej drodze bitewnej. E, Zaczynamy od wyników, tak na szybko, czternaście koła damage'a, szesnaście fragów na bardzo szybkiej, króciutkiej misji, niszczyciel jeszcze i, i strzelec jeszcze, pomimo że to działo jest zezowate, nie? <clears throat> No i lecimy z powtóreczką. Jeszcze tam była druga arta, ale nie przeszkodziła mi. Y, Abot też jest dużo bardziej O P niż inne arty, bo on ma bardzo duży D P M i ma pociski hash. I to jest chyba jedyna artyleria w grze, która ma pociski hash, także Jezu masakra, co tam się działo po prostu. No to zaraz zobaczycie, ale bania mała. A ogólnie o co jest ta cała heca? No o to, że działa samobieżne zostały przerobione. Tu mamy naszego abbocika, tak on wygląda. Jest to na podwoziu Skorpiona jakaś lekka brytyjska artyleria. A przerobiony został tak, że nie ma już artyleria widoku z satelity, tylko ma normalny celownik, nie? Ja tutaj nie mogę, nie, no oczywiście nie mogę sterować ruchem wieży, bo to jest powtórka. Natomiast mogę się przełączać między celownikiem a e, widokiem takim z tyłu.
No i teraz lecimy z tematem. Pierwszy dostaje expik. Ammorak. No ja też tu dostaję, bo ta artyleria ma kiepski <laughs> kamuflaż. Poleciał Ammoraczek. Idzie raczek Ammoraczek. E, natomiast jak widzicie, no jest to przerobione, te pociski są lekko zbafowane, mobilność jest poprawiona, e, pancerz jest kiepski, żeby był jakiś balans. Można normalnie tymi pojazdami grać e, w P V P teraz, tak? I nie ma problemu, że arta ci strzeli z orbity i coś tam i nie możesz jej oddać, że arta denerwuje czołgi ciężkie, chociaż akurat w A W czołgi ciężkie są, czy M B T-ki raczej są na tyle szybkie, że nie wiem, czy to było tak denerwujące jak w Wocie, gdzie można było walić po jakichś mausach czy setkach jadących dwadzieścia na godzinę. No ale tego już tu nie ma, problem jest rozwiązany, pstryk, o tak. I dyskutowaliśmy o tym na różnych forach, na różnych czatach i ludzie mówili, że nie, że niemożliwe, że to nie będzie działać, że gracze będą niezadowoleni. No A W chociaż jest małą grą i y, ma małą społeczność w porównaniu do WOTA, to wprowadziło takie rozwiązanie i jak widać działa ono jak złoto i wcześniej nigdy artami tu nie grałem prawie w ogóle, miałem jakieś tam arty za free expa odblokowane. A, a teraz mam ochotę pograć artą, mam ochotę sobie po prostu <clears throat> pocisnąć takim bocikiem i, i pokręcić jakieś chore wyniki. Są to boty oczywiście, no ale kwestia co ja robię, a co robi reszta drużyny, nie? Gdzie ten bot nie ma pancerza, ja tu będę, nie ma kamuflażu, nie ma nic. Ja tu będę padał, padał do oporu jeszcze na stokowej załodze na pierwszym levelu. Eee, bitwa się zaczyna, już mam pięć fragów. No damage'a to tam nawet nie liczę, bo to, to, tym się nie robi dużego damage'a, bo on ma... Chociaż przy tym D P M-ie, no jak na tą bitwę to myślę, że i tak będzie nie najgorszy. sześć fragów i lecimy dalej. Tam nie wiem ile było moraków, czy jeden był już, czy dwa. No tutaj przez dym nie ruszamy myszką tylko i cyk. Nie ma dziada. Siódmy frag. Yy, drużyna nawet nie ma w sumie na razie tyle co ja i nie wiem, czy będzie mieć do końca. Szczerze mówiąc, tak nie, nie dałem się chłopakom pobawić, no ale jak już pokazywać na boty, to pokazywać na boty z dobrym wynikiem, nie?
No, Abrams trochę cięższy, ale jak się heszem dobrze strzeli pod wieżę, to wchodzi. No tam w tego Skorpiona, że nie trafiłem, to jest po prostu... No i tu jest magazynek w ogóle, bo tu nie wiem, czy to widać. A, tu widać, jak się weźmie celownik. Teraz mnie zdejmą w ogóle stąd już nie... Zagapiłem się trochę tam na do przodu i zapomniałem, że stąd wyjeżdżałem, już nie zdążę się obrócić. Czy, czy to jeszcze nie? Czy już mnie zdjęli? Już się za-, zamotałem się, czekajcie. Nie wiem, szczerze mówiąc. W każdym bądź razie, gdzieś mnie zdejmą za chwilę. Ale o! Teraz? Nie, jeszcze nie teraz. Ale chyba tak, tu tylko za chwilę, dobra. W każdym bądź razie, magazynek na trzy pestki, trzy hesze kalibru sto pięć milimetrów, z tym, że one mają bardzo duży splash, większy niż normalne hesze tego kalibru. Eee, I tam co, nie wiem ile, dwie sekundy pestka i magazynek się ładuje pięć sekund, nie? To są jaja w ogóle, ten upbot jest tak przegięty ekstremalnie. O, kolejne podpalenie, czekajcie. Podpalenie poszło. Jeszcze tam co najmniej jeden kolejne podpalenie. No, z heszy to się pali, nie? No, tego niestety nie mogłem trafić dobrze, żeby mu coś podpalić. Such is life. O! I teraz. No, wracamy do zabawy. Tutaj mnie wyrzuciło w ogóle z, nawet po prostu, nie wiem, czy na jakąś absurdalną lokację i tak strzeliłem dwa razy w tego Chieftaina i stwierdziłem, że chyba coś, coś nie halo, nie, żeby tutaj stać. Ale respawny na tej mapce są głupie, aczkolwiek nikomu to za specjalnie nie przeszkadza, bo to jest misja, która trwa tam dosłownie parę minut, jak się dobrze przyciśnie, także tutaj chyba Weasel mnie strzelił. O, i znowu <laughs> zniszczony. I czternasty frag już, nie? Wiadomo, to boty, nie? No na P V P nawet y, nieważne jaki gracz by tym chyba czternastu fragów nie zrobił, tym bardziej, że kolejne podpalenie, y, że na P V P nie macie dwóch respawnów właśnie, nie? No tu znowu mnie rzuciło w to samo miejsce, a nie ma to depresji, totalnie to nie ma depresji. Coś za coś, nie? O, tak tu tego R C K chciałem i nie mogłem lufy opuścić. Musiałem wyjechać na dziada i go zdjęli w tym czasie. Ale jeszcze, jeszcze chyba jednego coś tam ściągnę. O, kolejny Ammorak, nie? W Chieftaina.
<laughs> I zszedł za full H P za Moraka. No i taka to bitewka była artylerią, yy, działem samobieżnym, już bez tego dziwnego widoku z drona, chociaż na nowych wojnach nawet czołgów się teraz używa podobno jako artylerii, yy, z drona sobie monitorując, gdzie pocisk spada i nanosząc poprawki. Yy, więc może w drugą stronę powinno się iść i może wszystkie czołgi powinny mieć teraz tryb artyleryjski, nie wiem. No ale w A W poszli w tą stronę. S P G, czyli no, działa samobieżne, self-propelled guns, dostały normalny widok jak z czołgu i gra się tym dużo, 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 dużo lepiej niż kiedy to było po staremu zrobione. Tutaj oczywiście jestem pierwszy. Zaraz osiem, sześć, osiem, no ja szesnaście i oni szesnaście, nie? No damage'owo trochę gorzej, ale i tak top jeden. E, oczywiście e, pokazałem Abbota, ponieważ właściwie nigdy Abbotem nie grałem i chciałem go pokazać. E, natomiast jest to na wszystkich artyleriach z wyjątkiem jednej. Już wam... Boże, nie tu. E, już wam pokazuję, to jest... Mm, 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 mm. O, Msta S, yy, bo to jest premka, nie? I ona miała w ogóle yy, działo strzelające tam dwoma rodzajami amunicji, yy, jakiejś, nie wiem, yy, stromotorowej i o bardziej płaskiej trajektorii. To był taki feature jej, taka, takie żony specjalna, bo ma takie coś, nie? I tutaj widzicie, są dwa rodzaje, dwa rodzaje H E-ków. I ona jako jedyna została po staremu, natomiast e, mało ludzi tym gra, szczerze mówiąc, i myślę, że bardzo mało ludzi będzie tym grało, e, dlatego że no bardzo mało jest sytuacji, gdzie artylerią się realnie da coś pograć po artyleryjsku w A W i po prostu mapy są tak zbudowane, że jest bardzo mało przestrzałów i wygodniej jest grać artylerią tak. I wielu ludzi na, na botach szczególnie grało artylerią właśnie tak wcześniej, a teraz po prostu stało się to wygodniejsze. I to jest na wszystkich artach oprócz tej msty, czyli jak gracie sobie i chcecie teraz grać tymi działami samobieżnymi, to wszystkie te artylerie oprócz tej jednej są normalnie jako działa samobieżne z widokiem z celownika do ognia bezpośredniego. I e, I są już teraz, y, chociaż tu piszę jeszcze, że w P V E, ale to jest po prostu niezaktualizowane, bo już grałem w P V P normalnie dzisiaj tą artą. Tyle, że no przegrałem haniebnie i po prostu nie było czego pokazywać. O, losowa bitwa P V P, Panzerhaubice dwa tysiące, żeby nie było, że kłamę. Tam nawet chyba dwa fragi miałem, no, no ale, ale nie, nie była to bitwa warta pokazania. Więc mamy, mamy normalnie przerobiony, rozwiązany problem artylerii, który zawsze wszystkich tak dręczył i wszyscy tak na niego narzekali. Teraz artyleria normalnie ma widok z normalnego celownika, normalnie sobie gramy, pykamy i co? Da się? Da się, tylko deweloperzy A W mogliby trochę pójść w marketing, nie? I, i popróbować coś rozreklamować tą gierkę, żeby trochę ludzi przyszło do niej i dało jej szansę, to może by to odżyło jakoś, bo na razie to tak, no jest grywalnie, nie? No jest grywalnie, normalnie da się, no na boty to się wszystko ciśnie, normalnie te misje specjalne czy na P V P też się da pograć, z globsami trochę gorzej na, na globsy, ale na globsy to się zawsze długo czekało. Eee, natomiast normalnie P V P śmiga, tam poza godzinami szczytu dwie trzy minuty się czeka, w godzinach szczytu często nawet bez czekania i się gra, ale jakby było więcej ludzi, to wiadomo, że no gra by odżyła i na tym zyskała. Jeszcze na koniec opening zrobimy złotej skrzynki, zobaczymy co za śmie... No, w sumie śmieć, chociaż ze złotych skrzynek nigdy nic specjalnego nie leciało. A i oczywiście y, to jest jedyny słuszny dowódca, nie? Z tymi obrażeniami modułów. A jak mamy y, hesze, to, to już w ogóle, nie? Bo ona ma y, w tym momencie no, czterdzieści osiem, a jak ją wymaksuję, to pięćdziesiąt procent y, większe obrażenia przeciwko modułom, także jeśli lubicie y, pożary ammoraki fruwające wieże, no to Sabrinka i amunicja typu hash. I tutaj mamy Spal Threshold sto dwadzieścia sześć, a tak z ciekawości jeszcze na tym, na Challengerze mamy sto osiemdziesiąt dwa, czyli Challenger ma niby większe, ale tam tak jak wchodziło, to myślę, że tam jeszcze coś zostało po artyleryjsku na tym abbocie, bo za dobrze wchodziło. Nie powinno z takiego małego kalibru, bo Challenger ma sto czterdzieści, a tu, tu jest sto pięć, nie? Nie powinno aż tak dobrze wchodzić, ale wchodzi, cieszymy się, jest fajnie. Jeszcze są jakieś bugi z przeładowaniem i na przykład na Panzerhaubice jak zmieniacie na karabin, to przeskakuje od razu, jak z powrotem na amunicję, to yy, przełączanie trwa dwadzieścia sekund. Nie wiem, czemu <laughs> tak jest. To pewnie będzie poprawione w kolejnym patchu. Ogólnie zapraszam do A W, pobawić się nowymi działami samobieżnymi, e, powalić sobie z H K za sześćset od przodu w czołgi ciężkie, jest śmiesznie. I co, do następnego.